Cześć, witajcie w materiale z Assassin's Creed Odyssey. To nie będzie taki standardowy materiał typu gramy, bo jak zapewne wiecie, Odyssey miało swoją premierę piątego października ubiegłego roku, więc nie mam tutaj zamiaru pokazywać jakichś różnych aspektów tej gry albo prezentować jakiś wybrany fragment fabuły. Chcę natomiast pokazać, że w Assassin's Creed Odyssey da się grać wyłącznie za pomocą łuku, prowadzić walkę wyłącznie za pomocą łuku i strzał i że ten styl gry jest całkiem ciekawy i może dawać dużo frajdy i może być dobrą alternatywą dla osób, które nie przepadają za walką taką standardową w tej grze, walką wręcz. I w tym celu zinfiltrujemy sobie warownię Akrokorynt. Specjalnie znalazłem miejsce, które ma dużo wrogów. Jeszcze na wszelki wypadek sprawdzimy, czy zaznaczyłem wszystkich przeciwników. I właśnie spróbuję oczyścić tą, tą bazę, tą warownię. O, jednak nie zaznaczyłem wszystkich. Spróbuję oczyścić tą bazę, nie używając e, w miarę możliwości broni do walki wręcz. Właśnie w taki sposób przechodzę Odyssey. Mam już ukończone trzydzieści godzin w tej grze. W taki sam sposób grałem też w poprzednią część, w Origins. I powiem szczerze, że taki styl rozgrywki właśnie łucznikiem, czy w tym przypadku łuczniczką, jeszcze mi się nie znudził. Wygląda to tak, że zawsze staram się znaleźć jakieś dogodne miejsce, które pozwoli mi bez problemu wykończyć przeciwników. Zazwyczaj jest ono na górze. Ważna kwestia jest taka, że jeśli chcemy grać właśnie w taki sposób, to nie będzie się dało zrobić tego bez tych tak jakby magicznych zdolności, które wynikają z tego, że bohater lub bohaterka posiadają. Ok, tego może standardowo załatwimy. Te umiejętności wynikają z tego, że bohater lub bohaterka posiadają włócznie Leonidasa i mogą właśnie wykorzystywać te nadnaturalne zdolności. To jak wyglądają te ataki... Aha.
Okej, udało się. To jak wyglądają te ataki, to jest oczywiście kwestia dyskusyjna. Czy pasują do tego uniwersum, czy nie. No ale sprawa wygląda tak, że w inny sposób... Tutaj mamy jeszcze jednego strażnika. W inny sposób nie da się w tą grę grać, korzystając właśnie z łuku cały czas. Dlatego, że te bazowe, yy, bazowe obrażenia, jakie zadajemy, czyli te niewynikające jakby z, z drzewek zdolności, no bo mamy tutaj trzy drzewka, łowcy, wojownika i asasyna. Ja właśnie wykupuję sobie głównie zdolności związane z łowcą, dlatego mam dużo zdolności, które pozwalają mi w jakiś ciekawy i kreatywny sposób wykorzystać strzały. No ale jeśli nie muszę tego robić, to zakradam się za plecy i wykańczam przeciwników standardowo. W innym przypadku właśnie szukam jakichś wysokich miejsc, chociaż to będzie dość kiepskie miejsce. Może przejdźmy naokoło. Tam jest jeden przeciwnik, który jest niechroniony, niekryty. Okej, tutaj też mamy jednego przeciwnika. Ale poczekamy, aż przejdzie. Taki styl gry łucznikiem może być właśnie ciekawą alternatywą dla osób, które są mm, znudzone y, po prostu walką. No ja nie ukrywam, że walka wręcz w Assassin's Creed w tych nowych odsłonach nie jest według mnie najmocniejszą stroną tych gier. Dlatego zdecydowałem się właściwie całkowicie ją porzucić i nawet w sytuacji otwartego konfliktu, który mam nadzieję zobaczymy, używam po prostu strzał. Ok, wszystko idzie jak po maśle. Ok, prawdopodobnie wywiąże się zaraz jakaś otwarta walka. Chociaż to może być kiepski pomysł, więc może... Hmm.
Tutaj spróbuję zrobić dość trudną rzecz. Mianowicie połączyć, o ile mi się uda. Ok, jedna osoba zauważyła na pewno ciało. Ok, ale może teraz uda mi się połączyć te dwie zdolności. Ok, wywiązała się otwarta walka. Otwarta walka wygląda w ten sposób, że po prostu e, unikamy kontaktu, cały czas się cofamy. Utrzymujemy dystans i wykańczamy kolejnych wrogów strzałami. To nie była zbyt długa walka, więc nie była też wymagająca zupełnie. Okej. Okay. To inaczej trzeba zrobić. Zróbmy tak. Teoretycznie mógłbym go teraz wykończyć atakiem wręcz, no ale powiedziałem, że nie będę tego robił. Staram się właśnie to omijać. Ok, mamy tu kolejnego przeciwnika, który jest zupełnie niekryty. Więc szybko sobie z nim poradzimy. W grze jest dużo zdolności, które bardzo pomagają grać właśnie te, w ten niestandardowy sposób, właśnie, właśnie korzystając wyłącznie z łuku. Można sobie włączyć chociażby odnawianie automatyczne strzał. Przy ilości drewna, które zbiera się w tej grze w jakiś, przy okazji jakichś regularnych wycieczek do lasu, no to to automatyczne odnawianie jest bardzo przydatne, nie trzeba wychodzić do menu i samemu tego robić. Zostali prawie sami silni przeciwnicy, jeszcze spróbuję wykończyć tego. Okej, niepotrzebnie wystrzeliłem strzałę przedtem, ale myślałem, że będę musiał wykonać jakiś specjalny atak. No, czasami to celowanie nie działa najlepiej. Tutaj widać, że... Aha, przez to, że... Okej, nie spodziewałem się tego, ale może to nawet lepiej. Może czas na kolejną otwartą walkę, chociaż to nie powinno mi sprawić problemu, bo zostało już tylko dwóch przeciwników. No ale jako, że powiedziałem, że otwartą walkę też da się w ten sposób prowadzić, no to spróbujmy. Hello.
Mogę sobie na przykład włączyć e, zatrucie. To też jest oczywiście zdolność, która nie musi być przypisana do łucznika, ale ja ją przypisałem. Oponenci często wykonują takie właśnie uniki. Trzeba być na to przygotowanym. No i został jeden strzał. Tak wygląda walka w zwarciu <laughs> za pomocą łuku. Po prostu cały czas trzymamy dystans, cofamy się i sukcesywnie eliminujemy kolejnych wrogów. I to by było, myślę, na tyle, jeśli chodzi o przeciwników. E, więc w ten sposób da się przejść całą grę. Nie ma ani jednego zadania w tej grze, które nie da się ukończyć właśnie za pomocą łuku. No bo każdą walkę po prostu da się w ten sposób e, ukończyć, wygrać. Mm, nie ma z tym żadnego problemu, jeśli e, wykupujemy odpowiednie zdolności. Warto też wspomnieć o tym, że, że Ubisoft udostępnił taki system, który pozwala zmienić wygląd noszonych elementów ekwipunku przy zachowaniu ich statystyk. Więc nie musimy wybierać między statystykami a wyglądem, bo jakby nie było tego systemu, to wyglądałbym w ten sposób. Nosiłbym taką ciężką, mosiężną maskę. E, zupełnie inaczej by to wyglądało na, na tej postaci. A tak postanowiłem sobie, że będę wyglądał jako, jak taka właśnie typowa łuczniczka. E, I ten system bardzo pomaga nie zaburzyć tej takiej immersji, kiedy wczuwamy się w postać łucznika. Więc to by było na tyle. Zachęcam gorąco do spróbowania takiego e, sposobu gry, takiego dość niestandardowego, bo myślę, że większość graczy, zdecydowana większość, preferuje walkę wręcz, może nawet nie wiedząc, że grę da się ukończyć kompletnie z niej nie korzystając. Może to być ciekawa przygoda, szczególnie dla osób, które na pececie grają za pomocą myszki. Sprawdźcie taki system, a może jeżeli już z niego korzystacie, jeżeli wolicie grać jako łucznik lub łuczniczka, to podzielcie się swoimi wrażeniami. Napiszcie, czy to jest według was ciekawsze od grania takim typowym wojownikiem. I do usłyszenia!